Awaryjne pieczenie pieczywa. Witam Was bardzo serdecznie z kuchni. Na imię mam Mariusz, jak już pewnie wiecie, i dzisiaj zajmiemy się takim tematem, jak upiec chleb w sytuacji awaryjnej, jak upiec pieczywo. I dzisiejszego programu nie będę ja prowadził, natomiast poprosiłem Agnieszkę, żeby pokazała, jak zrobić pieczywo, które może upiec w sytuacji awaryjnej. My już doświadczyliśmy kilka takich sytuacji, więc mamy w tym wprawę. W związku z tym dzisiaj bierzemy się za awaryjne pieczenie pieczywa. Zostańcie z nami na filmie. Jeśli jesteście po raz pierwszy na naszym kanale, to zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, żeby cały czas być na bieżąco oraz dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Nasze awaryjne pieczywo dzisiaj będziemy piekli na zwykłej kuchni, natomiast można również upiec to na kuchence turystycznej dużej, albo na przykład nawet na takiej małej kuchence turystycznej na kartusze gazowe. W związku z tym jest do wykorzystania w każdej sytuacji. Zaraz zobaczycie, jakie to proste. I zapraszam Agnieszkę, która swoje przepisy robi na innym kanale, a specjalnie dla Was wyselekcjonujemy takie, które przydadzą się w sytuacjach survivalowych albo prepersowskich.
Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. Zaprezentuję Wam, jak upiec bułeczki na patelni, w razie gdy nie mamy prądu i nie możemy skorzystać z piekarnika. Możemy upiec, jeśli mamy kuchnię gazową. W moim przypadku akurat jest to niemożliwe, ale można upiec na kuchence turystycznej, na kartusze, czy też na butlę gazową. Do takich bułeczek będziemy potrzebować mąkę. Ja używam co prawda mąkę orkiszową, ale możecie użyć zwykłej pszennej, olej, sok z ogórków, a to dlatego, że sok z ogórków kiszonych przyspieszy nam fermentację. Jeśli nie macie, to możecie użyć więcej drożdży. Woda letnia, czyli tak maksimum 37 stopni, cukier i sól. No i oczywiście patelnia, jakaś duża lub mniejsza, jeżeli jesteśmy na przykład gdzieś na wyjeździe, bo na wyjeździe też możemy zrobić takie bułeczki, jeżeli zabierzemy ze sobą wszystkie potrzebne składniki. I zaczynamy od rozpuszczenia drożdży z cukrem i niewielką ilością wody. Wszystkie składniki, które są tutaj potrzebne, będą w opisie filmu.
Tak wyglądają rozpuszczone drożdże. Dodajemy teraz mąkę, sól, sok z kiszonych ogórków i małymi porcjami będziemy dodawać wodę i zaczynamy wyrabiać. A w temacie wody polecam Wam film dotyczący zapasu wody. Kliknijcie tutaj kartę. Czyli ile zebrać wody na czas kryzysu. Wszystkie składniki nam się tutaj już połączyły. Nie wiem, czy widać. Dodajemy olej. I wyrabiamy do momentu, aż ciasto zacznie nam odchodzić od ręki i od miski. Musi być porządnie wyrobione. Im lepiej będzie wyrobione, tym bułeczki będą bardziej puszyste i pulchne. Ciasto już pięknie odchodzi od ręki i od miski, więc zostawiamy do wyrośnięcia. Przykrywamy ściereczką i zostawiamy, aż podwoi swoją objętość. I zapraszam Was, jak ciasto wyrośnie. Ciasto już wyrosło, a ja w tym czasie nagrzałam sobie przepis na...
Nagrzałem sobie przepis. Nagrzana jesteś. <laughs> Jeszcze nie zaczęłaś pić tego wina.
Już parę łyków wypiłam. Ciasto już wyrosło, podwoiło swoją objętość, a ja w tym czasie nagrałam film na swój kanał dotyczący grzanego winka. I link do kanału z przepisami znajdziecie pod filmem. A my się bierzemy dalej za zrobienie, już w sumie zrobione, tylko upieczenie bułeczek. Ciasto przekładamy na stolnicę, czy też w moim przypadku blat. Podsypujemy sobie mąką i zgniatamy. Robimy kulkę.
I tą kulkę rozpłaszczamy albo używamy do tego wałka, ale jeżeli jesteśmy gdzieś na wyjeździe, to niekoniecznie musimy zabierać cały sprzęt, więc możemy to zrobić dłońmi, rozpłaszczając na grubość tak 1,5 do centymetra.
W czasie blackoutu w domu będziemy mieli wałek.
W domu tak. A jeśli nie ma, to zawsze można sobie poradzić. Widzicie, jakie sprężyste jest ciasto? Wraca z powrotem na swoje miejsce. Jeżeli chcemy upiec bułeczki na kuchence gazowej podczas wyjazdu lub w czasie blackoutu, będą nam potrzebne kartusze. Kliknijcie tutaj kartę. A w domu możemy sobie pomóc wałkiem. Właśnie w ten sposób. Ciasto mamy rozwałkowane. Będzie nam potrzebna jakaś szklanka, czy też w moim przypadku wiskeczówka. Zamaczamy w mące i wykrawamy kółka. A w tym czasie możemy sobie już włączyć patelnię, suchą patelnię, bez jakichkolwiek dodatków, żeby się powolutku nagrzewała. Ta mała kuchenka jest tak fajna, że zabieramy ją na każdy wyjazd, a duża leży w koszyku. Kliknijcie tutaj kartę i obejrzyjcie film. O kuchence było, a teraz o kółeczkach, czyli o bułeczkach. Wycięte w tym czasie, kiedy powoli nam się nagrzewała patelnia, one delikatnie podrosły i możemy już teraz wkładać na rozgrzaną patelnię. Zachowując odstępy, bo one jeszcze tutaj na patelni będą rosły. Wrzucimy tylko 5 i przykrywamy i na wolnym ogniu pieczemy, w zależności właśnie jak grube zrobicie, czy 1,5 czy centymetr, pieczemy je z każdej strony po 2-3 minuty pod przykryciem, żeby one mogły po prostu jeszcze urosnąć. Bułeczki obracamy na drugą stronę.
Jak już takie bułeczki będą upieczone, to trzeba jeszcze móc je jakoś dzieciom przyrządzić. Jeżeli będzie blackout, to warto sobie kupić na przykład jakieś znicze, kliknijcie kartę i wtedy przy zniczu, przy świeczce pokroić i zrobić kanapkę dzieciom. Moja mama zawsze odpalała świeczkę od świeczki, szła do kuchni, robiła jedzenie, potem jak już przyniosła jedzenie, gasiła drugą świeczkę i zazwyczaj w pokoju paliła się tylko jedna świeczka. Jeśli chodzi o praktykę, to tak to wyglądało. Jeśli chodzi o moją babcię, to było o tyle fajnie, że całe życie toczyło się w kuchni, bo kuchnia była duża, a nie 1,50 m na 1,50 m, jak to w blokach w Warszawie. W związku z tym nie trzeba było odpalać drugiej świeczki. Wystarczyła jedna, żeby posiedzieć, pogadać i przy okazji zrobić jedzenie.
Bułeczki już obróciłam i dokładam sobie następne, bo się okazuje, że jeszcze jest miejsce. Pierwsza partia bułeczek będzie już gotowa. Zaraz sprawdzimy. Tak, idealnie. A żeby sprawdzić, bułeczki wydają taki głuchy dźwięk. I kładziemy kolejną partię. Czekamy. Bułeczki już mamy upieczone. Możemy zabierać się do jedzenia. Pokażę Wam jedną, jak wygląda w przekroju. Są puszyste. Bułeczki uciekają, są mięciutkie, wracają z powrotem. Bułeczki po naciśnięciu wracają z powrotem do swojej pierwotnej formy.
Pierwotna forma, ziarno orkisza.
Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. W komentarzu napiszcie, czy potrzebujecie jeszcze inne przepisy na trudne czasy. Pa!
Winko Agnieszki jest tak fantastyczne, że ja już mam wypieki. I cóż, dobiegł końca ten film, w związku z tym polecam Wam jeszcze dwa dodatkowe filmy, ponieważ jesteśmy w temacie braku światła już zaprawieni. Ja to tak naprawdę od dziecka. Nie wiem jak Agnieszka, czy u niej też brakowało światła. No, brakowało.
Brakowało.
Jak słyszycie, brakowało światła, w związku z tym ja chcę...
Na wioskach często brakowało, zwłaszcza jak drzewo się przewróciło na linię energetyczną w zimie.
No to potrafiło nie być cały dzień, czasami całej nocy.
Słyszycie, także kwestia jest tego typu, że mieliśmy już pieczenie chleba, które był taki chleb przygotowany do upieczenia w piekarniku i no i musieliśmy coś z nim zrobić. W związku z tym był taki chleb pieczony i tutaj znajdziecie kartę, a inne sytuacje, domowy survival. Zapraszam Was też do obejrzenia tego filmu. Tutaj jest nasz najnowszy film, kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia na razie w następnym odcinku. Hej!